Cisna pod bity jak wariat i znakomicie się bawia się. Idzie wprost uzależnić od pisania tych ballad. Wola nimi się naćpać, zamiast walić po kablach. Wierszyki sōm jak narkotyki, tyż wali szajba. Żer chemikalia i niy wpadnij pod tramwaj. Jo je prostym typym, ziom, choby fucking homie Marian. Mōm blanta, wuda, fanta, gruda, flaszka, banan, Tyson, kurwa, bydzie ubaw zajsam. Je grupa tych do tańca i do różańca. Gore grill, je co żryć, idzie pić do rańca. Mōmy wuszt, mōmy zyft i ôgōrki w krauzach. I je luz, i je chill, jutro bydzie pauza. Prosty typ lubi pić, ale niy jak menel. Może być nawet i w październiku plener. Wariat, wbijej do rydu, bo tak po prostu tyn, fto był tu, tyn wiy, że jest real. On jest nienormalny, to kurwa wariat. On jest nienormalny, go trzeba nagrać. On jest nienormalny, to kurwa wariat. On jest nienormalny, go trzeba nagrać. Na razie chce rap grać sztyjc, a jak się znudzi, pojada obrabiać w Niemcach starych ludzi. Ja, ty sie gupi, na psa czy na wnuczka? To chyba mie rozdupi na starość. Na razie chuj tam, swojego gówna mōm tela, że hneda niy nadōnżōm w szambiorze plōmpać. Podej mi bukłak i jako rōłka, niy wiym sōm, kaj ślywać mōm tyn rzŏdki kupsztal. A gŏdki w chuj sam ô tej całej płycie. Jak mi idzie? Robia jedna przez całe życie. Na razie bity skończyły mi się. Ogarna hity lub zaś pōda kraść z misiem. Jak mŏsz coś na dzisiej, to jutro w dōma zostań. Pytŏsz, co bydzie? W tym roku robia rozkur z Dawidem. Mianowicie tu na Górnym Śląsku wydobywōm muzykę ryjem, kōnsek po kōnsku.